Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak radzimy sobie z wakacyjnymi spadkami, jeśli chodzi o sprzedaż, jakie kroki podjęliśmy i podejmujemy po to, żeby negować takie negatywne efekty i co Wy też możecie zrobić w swoim biznesie, żeby nie odczuwać tak bardzo negatywnych efektów wakacji.
Tak naprawdę w obu branżach, często w B dwa B i B dwa C, wy-, wy-, wyklucza-, wykluczając oczywiście jakieś takie firmy, które właśnie w wakacje najwięcej zarabiają, typu, nie wiem, hotele, restauracje i tak dalej. Natomiast mówiąc tak powiedzmy o firmach naszego pokroju, czyli właśnie firmach usługowych, szkoleniowych, e, gdzieś tam jednak właśnie bardziej tej takiej branży B dwa B, myślę, że większość, tak naprawdę z dziewięćdziesiąt takich firm doświadcza właśnie jakichś takich małych, małych, małych lub większych spadków. No i właśnie w tym filmie chcieliśmy powiedzieć o tym, co my robimy konkretnie po to, żeby na te spadki się przygotować i jak sobie właśnie z tym radzimy w tym okresie wakacyjnym i jak wykorzystujemy wakacje właśnie, żeby potem sprawić, że te kolejne miesiące i na przykład ostatni kwartał roku były rekordowe.
Kanał napędza Brandive, YouTube dla przedsiębiorców. Od założenia i rozwinięcia kanału po zmienienie go w maszynkę do zarabiania pieniędzy, automatycznie pozyskującą nowych klientów. No i może zacznijmy od czegoś, co jest nieoczywiste i co tak naprawdę się ze sprzedażą nie łączy, czyli od tej strony klienckiej, tej, tej, tych klientów, bazy klientów, których już mamy. No bo wakacje są takim okresem, gdzie u nas w firmie też pewna praca jest wymagana od klientów. Trochę inaczej może to wyglądać gdzieś, gdzie klient nie jest w ogóle zaangażowany, my robimy dla niego całą pracę, ale u nas, jeśli to są biznesowe kanały na YouTube, no to musimy w jakiś sposób dostać od klienta nagranie i później dopiero my możemy pracować, więc wakacje negatywnie wpływają na jego jak gdyby bycie zaangażowanym w naszą usługę, no bo są inne jakieś różne rzeczy w głowie, mamy wyjazdy, mamy różne, różne inne historie, jeśli chodzi o, o, o lato, jest ciepło, chcemy spędzać czas na zewnątrz i tak dalej, i tak dalej. No więc ważnym jest to, żeby przez ten okres wakacyjny starać się nie popełniać żadnych błędów u klientów, nie dawać im dodatkowych powodów na to, żeby oni rezygnowali, no bo jeżeli wiemy i spodziewamy się, że w tym okresie może być trochę słabiej z pozyskaniem nowych klientów, to <laughs> fajnie byłoby nie tracić tych starych i fajnie byłoby upewnić się, że ta retencja i, i utrzymanie klienta jest jak najlepsze, więc to jest taki, taka, taka szybka i prosta wskazówka na to, co można zrobić, żeby, żeby nie odczuwać tak bardzo tych wakacyjnych spadków, czyli jeszcze większe i jeszcze bardziej skupienie się na tym, żeby czasem nie tracić żadnych klientów.
Tak, i zostając tak w tym temacie właśnie tego, co możemy zrobić po stronie naszych aktualnych klientów, to na pewno chciałbym też wspomnieć o tym, że jest to świetny czas, żeby podnosić jakość usług. Czyli sp-, mamy, często jest tak, że mamy po prostu wtedy więcej czasu, bo na przykład nie dzieje się aż tak dużo, więc fajnie ten czas wykorzystać właśnie na to, żeby, nie wiem, przejrzeć procedury, żeby zobaczyć, co można by poprawić, żeby zacząć wprowadzać jakieś zmiany na może jakieś właśnie doszkolenie się z różnych dziedzin i tak dalej. E, no bo jakby jest to super czas naprawdę Kiedy nie ma aż tak dużo, powiedzmy, pracy, żeby wykorzystać go na to właśnie, żeby tą jakość usług jeszcze podnosić i potem, kiedy pozyskamy większą ilość klientów, żeby ci klienci byli jeszcze bardziej zadowoleni, mieli jeszcze lepsze rezultaty i zostawali z nami jak najdłużej.
No ale w tym roku y, wygląda też to całkiem nieźle u nas po stronie sprzedażowej. Zwykle te wakacje były dla naszej firmy dosyć ciężkie. Wiedzieliśmy już wcześniej po prostu, że okres wakacyjny jest taki, że no, no naprawdę ciężko jest pozyskać nowych klientów. Oczywiście jacy tam się zdarzali, ale było to zdecydowanie trudniejsze niż w innych okresach. A w tym roku poszło to całkiem nieźle i przynajmniej jak do tej pory te wakacje nie wyglądają tak źle. Jacyś klienci się pojawiają, na pewno mamy też dużo jakichś takich pozytywnych odzewów na, na różne nasze wysiłki marketingowe, więc już jak to się dzieje, co my zrobiliśmy, że całkiem nieźle to wygląda, przynajmniej jak na okres wakacyjny.
Tak, no ja mam taką, bo niektórzy właśnie robią ten błąd, że kiedy wiedzą, że gdzieś będą tam spadki, że mniej ludzi odpowiada, że ludzie są na wakacjach, to stwierdzają, że w takim razie przestają odzywać się do nowych ludzi, gdzieś tam zatrzymują sobie trochę marketing, zatrzymują sobie sprzedaż i przechodzą sobie taki tryb utrzymania na ten okres. Natomiast z doświadczenia wiem, że to jest najgorsze, co można zrobić w tym czasie i właśnie w każdym takim cięższym okresie, czy na przykład okresie, nie wiem, świątecznym, okresie wakacyjnym, warto tak naprawdę jeszcze bardziej podkręcić tempo i jeszcze więcej jakby działać właśnie po stronie marketingowo-sprzedażowej, bo nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie właśnie, nie wiem, pozyskiwać klientów na ten moment, bo nasi klienci nie są gotowi do zakupu, bo są na wyjeździe wakacyjnym, bo aktualnie, nie wiem, połowa ich pracowników jest na urlopach i nie mają mocy przerobowych, żeby wdrażać jakieś zmiany, to mimo wszystko, żeby dalej odzywać się do tych ludzi, żeby dalej właśnie budować sobie taką rozpoznawalność, żeby przede wszystkim budować sobie taki um, pipeline, nie wiem, jak to się mówi po polsku, ale po prostu fajną kolejkę gdzieś tam potencjalnych klientów na miesiące już powakacyjne. Bo mimo tego, że na przykład teraz na ten moment dużo osób nie jest gotowych podjąć decyzję, na przykład kiedy ja wchodzę na rozmowę sprzedażową, dużo ludzi mówi fajnie, ale teraz, nie wiem, jadę zaraz na wakacje i nie będę w stanie nagrywać filmów, nie będę w stanie tego wdrożyć, wracam za trzy tygodnie. No to co ja sobie robię? Umawiam sobie po prostu kolejne spotkania na, nie wiem, koniec wakacji, na wrzesień, nawet na październik, jakieś się zdarzało. I wiem, że część z tych ludzi, kiedy faktycznie timing będzie jakby odpowiedni, to zostaną klientami, nie? I jakby ja tak naprawdę jestem teraz o krok do przodu przed innymi ludźmi, którzy gdzieś tam właśnie w wakacje też się trochę zatrzymują, stwierdzają, że będą odzywać się do mniejszej ilości ludzi, bo wiedzą, że i tak nie będą w stanie ich teraz właśnie przekonwertować na klientów. No to ja sobie po prostu buduję gdzieś tam fajne okazje sprzedażowe pod miesiące następne. Natomiast dużo ludzi jakby też jest cały czas w pracy, jest cały czas w biurze. Więc można tak naprawdę jakby dużo z tych klientów i tak może jakby jest gotowych na to, żeby działać w tym momencie, więc czasami jest tak, że to my sobie ograniczamy jakby potencjał właśnie pozyskiwania nowych klientów tym myśleniem, że no i tak ludzie są na wakacjach, i tak nie są w stanie teraz kupić, a tak naprawdę bardzo dużo firm, bardzo dużo przedsiębiorców pracuje normalnie, nawet w okresy wakacyjne, albo na przykład już byli na wakacjach i właśnie wrócili i są gotowi do działania. Także nie można sobie jakby, no moja rada jest taka, żeby po prostu robić jeszcze więcej niż robi się w okresie zwykłym i żeby właśnie dbać o to, żeby gdzieś tam ten nasz pipeline, nasza kolejka potencjalnych klientów cały czas była pełna.
To, co też u nas ciekawie zadziałało w tym roku, to taka powiedzmy promocja wakacyjna, coś takiego, taka oferta no, no-brainer, którą my wypuściliśmy na, na samym początku, <laughs> jak, jak się zaczęło robić ciepło tak naprawdę, gdzie można jakby niższym kosztem i, i w prostszy sposób, bez jakiegoś wielkiego ryzyka przetestować sobie naszą ofertę. No i tam, jeśli się nie mylę, dwie osoby się na to skusiły i też potencjalnie zostaną już takimi pełnoprawnymi klientami, więc można też wykorzystać ten okres w ten sposób i, i, i z okazji gorszego okresu zrobić jakąś akcję marketingową, która ułatwi podejmowanie decyzji nowym klientom i w ten sposób w, w jakimś stopniu przynajmniej walczyć z tym, żeby pozbyć się jakichś negatywnych efektów gorszego okresu.
Tak, i kolejną rzeczą tutaj, którą też można zrobić, to odezwać się do naszych starych klientów, czyli klientów, którzy już u nas coś kupili, z racji tego, że często jakby no, ta szansa, że oni znowu coś u nas kupią, jest często dużo większa niż że znajdziemy nawet nowych klientów, nie? Więc to też jest fajny okres, powiedzmy właśnie po to, żeby przejść sobie przez jakieś takie listy starych klientów, którzy gdzieś tam z nami współpracowali, nie wiem, kilka miesięcy temu, rok temu, pięć lat temu, zobaczyć, czy czegoś nie potrzebują, czy nie, nie można w jakiś sposób im pomóc. Często na przykład ja czasami robię tak, że kiedy odzywam się do starych klientów, robię to w taki sposób, że sam wychodzę z inicjatywą, ej, widzę, że na przykład moglibyśmy wam pomóc tutaj, czy widzę, że zaczęliście robić na przykład, nie wiem, więcej kontentu na YouTubie regularnie, czy zaczęliście no, tworzyć nowy format, o to, jak moglibyśmy wam pomóc na przykład, nie wiem, sprawić, że będzie on działał jeszcze lepiej, albo z konkretnymi jakimiś tam, nie wiem, częściami tego po prostu, e, tego nowego formatu. Natomiast właśnie wychodząc z taką inicjatywą też do tych właśnie starych klientów, często możemy dostać jakieś takie pozytywne odpowiedzi lub nawet faktycznie ci klienci mogą do nas wrócić.
Warto się do nich odzywać, mogą z tego wyjść fajne rzeczy. Warto też tych klientów, jeśli akurat trafiły im się jakieś małe zwycięstwa czy coś, to, to prosić ich o jakieś wideo opinie i tego typu rzeczy. To jest coś, co może nam się przydać w marketingu w późniejszym czasie, więc no, warto mieć częsty, częsty i skuteczny kontakt ze swoimi obecnymi klientami.
Tak. I jeszcze jedna rzecz, która mi przyszła do głowy, to żeby skupiać się na tworzeniu treści tak naprawdę jeszcze bardziej w wakacje, czyli znowu, kiedy ludzie czasami przestają, zaczynają tworzyć trochę mniej, to być tą osobą, która właśnie tworzy tych treści jeszcze więcej, dlatego że mimo tego, że ludzie są na wakacjach, oni dalej obserwują, na przykład oglądają YouTube'a, oni dalej przeglądają Instagrama, oni dalej będą przeglądali LinkedIna, często będą poświęcali na to jeszcze więcej czasu niż poświęcaliby normalnie będąc w biurze.
Więc jakby my tworząc te treści, nawet kiedy, jeśli oni nie są w stanie kupić teraz w tym momencie, to cały czas gdzieś tam będziemy właśnie wyświetlali im się powiedzmy na tych socialach i też jest duża szansa, że kiedy oni faktycznie będą gotowi po wakacjach na wdrażanie tych zmian, to będziemy w stanie właśnie, no jakby będziemy pierwszą opcją, pierwszą osobą, do której oni się odezwą.
Ja nawet poszedłbym o krok dalej, więc jeżeli mamy taką sytuację, że no bardzo mocno odczuwamy te, te wakacyjne jakieś spadki w sprzedaży, w ogóle jest, jest mniej pracy w firmie i tak dalej, i tak dalej, no to może dobrym pomysłem byłoby w ogóle nagrać sobie content w przód, czyli nagrać sobie ileś filmów, no nie chcę powiedzieć na cały rok, ale na, na, na kilka następnych miesięcy i po prostu mieć to już z głowy, później móc się skupić na pozyskiwaniu klientów w inny sposób, a jednocześnie cały czas publikować następne filmy, czy to na YouTube, czy jakieś podcasty. To jest też świetna rzecz, którą można sobie w ten sposób zrobić. Oczywiście istnieje tutaj ryzyko jakiejś takiej utraty regularności, jak nie będziemy później nagrywać, ale można nagrać po prostu więcej i, i, i więcej opublikować też przez, przez jakiś czas, zamiast publikować, nie wiem, dwa materiały na tydzień, to publikować trzy, bo przez wakacje nam się udało zbudować pewny, pewien zapas i pewną górkę, więc można takie, takie okresy też wykorzystać do tego, żeby po prostu stworzyć sobie content na później. No i jeśli chciałbyś nagrać sobie trochę kontentów z przód, albo po prostu pierwszy raz wystartować ze swoim kanałem, albo może chciałbyś, żebyśmy pomogli Ci rozwinąć Twój aktualny kanał na YouTube i żeby on zaczął faktycznie pozyskiwać klientów. Jeśli tak, to umów się na darmową rozmowę bez żadnych zobowiązań, korzystając z linku poniżej i zobaczymy, czy jesteśmy w stanie Ci pomóc.
A zaraz po tym koniecznie sprawdź ten film, w którym mówimy o dziesięciu najczęściej popełnianych błędów przez przedsiębiorców, którzy próbują rozwinąć swój kanał na YouTubie.